To jest sukces.
Wsparcie psychologiczne, doradcze i szkolenia zawodowe zaoferowano osobom zagrożonym wykluczeniem społecznym z powiatu mrągowskiego i kętrzyńskiego. Efekty są zadowalające. 8 osób długotrwale bezrobotnych podjęło zatrudnienie, część jest w trakcie zakładania własnych działalności gospodarczych. Ale projekt zakładał nie tylko pomoc bezrobotnym, ale także osobom z problemami rodzinnymi. Również tutaj są sukcesy.
Wśród grupy uczestników projektu były osoby, rodzice biologiczni, którym dzieci zostały odebrane i są w placówkach opiekuńczo-wychowawczych lub rodzinach zastępczych. I naszym sukcesem jest to, że do naszych w powiecie kętrzyńskim dwóch rodzin dzieci wracają. Jest to czas próbny, ale no to już jest bardzo taka dobra jaskółka, jak po tym projekcie.
Projekt, którego liderem była Fundacja Stabilo, to efekt współpracy kilku instytucji, powiatowych centrów pomocy rodzinie z Kętrzyna i Mrągowa oraz powiatowych urzędów pracy z tych dwóch miejscowości.
Współpraca między naszymi powiatami jest jakby już od jakiegoś czasu, w związku z tym w momencie, kiedy spotkałam się z panem prezesem Fundacji Stabilo i zaproponował nam udział w projekcie, ja również pomyślałam od razu o Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Mrągowie i stąd jakby współpraca między naszymi powiatami.
Podsumowanie projektu odbyło się w Kętrzynie. Doradcy z jednostek powiatowych zamierzają kontynuować działania, które zmierzają do poprawy życia potrzebujących mieszkańców. Opracowywane są kolejne programy, również te oparte na współpracy powiatów mrągowskiego i kętrzyńskiego.